Start. Odpalamy program I Cam. Jest to wersja 3.7.0. Pełna wersja 3D. W tym momencie akurat wybierzemy sobie maszynę Primus 184 Glass 5 oś. OK. Offset. Interesuje nas ta ikona offset. Rysujemy geometrię i chcemy w tej chwili wykonać offset do środka na 2 mm. Zaznaczamy sobie wszystko, włączamy kopiuj, włączamy offset i wybieramy na dole, czy chcemy do środka, czy na zewnątrz. My chcemy do środka, więc ikona musi być z czerwonym kwadratem w środku. Wstawiamy pozycję offset 2, Enter. I w tym momencie mamy dwie kreski. Tak działa offset. Koniec.